Cześć Dorota.
Cześć.
E, miło, miło, fajnie, że zaprosiłaś mnie na trening, bardzo ci jestem wdzięczny. Mogłem zobaczyć, jak trenujesz, e, zobaczyć, e, że to nie jest w sumie łatwe i, i kosztuje sporo wysiłku, żeby się przygotować tak do jednej walki. E, powiedz, co dzisiaj przerabiałaś na treningu? Jakie dzisiaj elementy były najważniejsze?
No, ja też Ci dziękuję, że, że wpadłeś i, i popatrzyłeś, jak, jak wygląda moje treningowe życie. No, dzisiaj taki trening, że tak powiem, bardzo rundowy. Popracowałam trochę na worku, popracowałam boksersko z trenerem Piotrem Siegoczyńskim. Trochę też pokopaliśmy na, na, na poduchę, trochę walki z cieniem, z ciężarkami. Taki typowo techniczny, techniczny trening, bez sparingów dzisiaj.
Właśnie, powiedz, jak często trenujesz?
No, pięć razy w tygodniu to jest takie minimum. I w sensie pięć razy...
Ale pięć razy ty- w tygodniu w momencie, kiedy się przygotowujesz do startu? Czy to jest totalnie...
Nie, to jest, to jest może poza niektórymi okresami w wakacje, to to jest przez, przez większość roku.
Mhm.
To, to jestem pięć razy w tygodniu wieczorami na sali treningowej i mówię, te pięć treningów w tygodniu to jest, to jest minimum. O, okresowo jest ich więcej. Staram się jeszcze wpleść oprócz tych pięciu treningów dwa jakieś takie ogólnorozwojowe, też jakieś biegi dokładam. Także tak to wygląda.
Heh, czyli generalnie zawodowy sport, w ogóle sport, uprawianie sportu to no, naprawdę trzeba mnóstwo czasu poświęcić, prawda?
No tak, jeżeli już yy, yy, chce się rywalizować na najwyższym poziomie, jeżeli ma to być sport wyczynowy, yy, no to niestety to trzeba dużo czasu poświęcać.
A powiedz, teraz miałaś okazję walczyć w zeszłym tygodniu. Może się troszkę pochwal, bo może nie wszyscy wiedzą, jak ci poszło, gdzie startowałaś.
W zeszłym tygodniu, w zeszły weekend startowałam na zawodach Łotwa Open, takie międzynarodowe mistrzostwa Łotwy w Rydze. No i tam zaprezentowałam się bardzo dobrze. Wystartowałam w dwóch konkurencjach, Full Contact i K jeden Rules. No i w obydwu wygrałam. Stoczyłam cztery walki. No i bardzo się cieszę przede wszystkim z finałów K jeden Rules, ponieważ udało mi się znokautować przeciwniczkę w drugiej rundzie. I w pewien sposób była to trochę taka historyczna, znaczy kara to też, bo, bo przeciwniczka taka była trochę zarozumiała i chyba była tamtejszą gwiazdą.
Kara.
Ale też rzadko się zdarza, była nieco wyższa ode mnie. Szczupła, wysoka, więc taka historyczna trochę walka, bo, bo praktycznie się to nie zdarza, żebym walczyła z dziewczynami wyższymi od siebie.
Wyższą? No a poza tym, jak mogłaś tak skarcić <laughs> domowego, znaczy nazwijmy to tubylca, no.
Tubylca. <laughs> No tak, taki jest sport, no. Jak już wchodzimy na ring, no to nie ma przebacz. Po prostu wy, wyczułam moment i nie odpuszczałam, no.
Nie ma sentymentów.
Nie, nie ma sentymentów.
A kobiety, tak ci wejdę w słowo, nie mają ich chyba jeszcze mniej niż, mają ich jeszcze mniej niż faceci.
Tak mi się wydaje. Kobiety są bardzo pamiętliwe, potrafią być bardzo zawistne, no i no, nie odpuszczają. <laughs>
No i teraz wróćmy do przygotowań, w sumie teraz osiemnastego na Ursynowie, w hali na Ursynowie, kolejny D S F Kickboxing Challenge, międzynarodowa obsada, ty w walce wieczoru, w walce o pas. Opowiedz coś o tym.
No tak, to y, wielkie wydarzenie się szykuje. W ogóle pierwszy raz zawalczę na, na, na gali zawodowej, jak u siebie, u siebie w, te, w terenie. No i co, bardzo się cieszę. Jeszcze mam walkę wieczoru, więc spore takie obciążenie psychiczne mam z tym.
O, ja bym tutaj myślał raczej, że to cię nie, nie rusza jednak.
Znaczy, nie no, trochę mnie rusza, znaczy, ale jak na razie pozytywnie.
Trochę rusza.
No, bardzo się cieszę, że właśnie zawalczę walkę wieczoru. Cieszę się też, że to jest mecz międzynarodowy. Moja przeciwniczka jest przeciwniczką doświadczoną i myślę, że będzie ciężki bój, bo na pewno jest bardzo zmotywowana, żeby się super przygotować. Znaczy, że zdaje się, że kręcą o niej film, bo cała ekipa jakichś filmowców przyjeżdża z nią.
No to cię dodatkowo motywuje.
Tak, tak, więc, więc, więc tak, będzie naprawdę <laughs> ostra walka.
Powiedz, no w tej chwili jeszcze są święta, to też jakiś taki okres, który troszkę e, jakby, mm, nazwijmy to, dekoncentruje, no bo będą święta, będzie postawiony stół, no wiadomo, pewne rzeczy są, które e, pokusy. Jak, jak myślisz, e, nie będzie z tym problemu?
Nie, nie będzie z tym problemu. Ja już mam takie doświadczenie w, w trzymaniu wagi, że, że nie będzie z tym problemu. A też jestem już na takim poziomie, na takim trybie, że czuję, że ta gala jest tuż, tuż i E, święta świętami, ale, ale dla mnie to nie będzie takie zupełne rozluźnienie. Jestem taka sprężona, więc, więc te święta będą takie, e, takie sprężone, tak, w gotowości.
Gotowości. Po drodze przed galą jeszcze treningi medialne. Powiedz, nie męczą cię takie eventy, dziennikarze z kamerami właśnie na treningu? Jak to jest?
Nie, nie męczy mnie to. Ja bardzo się cieszę, że, że mogę opowiedzieć coś o, o tym, co robię, co, co, co mi zajmuje pół życia, więc nie. I jakby mam świadomość, że na tym to też polega, więc nie mam żadnych jakichś takich momentów, że jestem tym zmęczona czy, czy, czy coś.
Mhm.
Myślę, że dobrze reaguję na te wszystkie wywiady i, i treningi medialne.
Kamery i ten. No właśnie, y, ostatnie dni przed walką y, to już takie rozluźnienie pewnie teraz, nie wiem, już zaczynasz okres sparingowy, jak to wygląda?
Tak, ja już jestem w okresie sparingowym. Właśnie we wtorek żeśmy solidnie z dziewczynami po, potrenowały, posparowały, ale też wiadomo, że sparuję z chłopakami. Myślę, że jeszcze w przyszłym tygodniu na pewno będą sparingi i podejrzewam, że one się dopiero zakończą w Spale, bo tydzień przed galą będę właśnie już tak się przygotowywać, wyciszać i, i ciężko pracować i jeszcze w Spale, a już po, po, po tym zgrupowaniu myślę, że delikatnie już będę bastować, już będę wchodzić na taką świeżość.
Mhm. Wyciszać? To kiedy wyjeżdż... <clears throat> kiedy wyjeżdżacie do Spalu?
O ile się nie mylę, w piątek, dziesiątego, nie wiem, może pokręciłam daty, ale jakoś tak.
Mhm. Mhm.
Ten weekend przed, przed galą.
Jasne. I kiedy wracacie?
No wracamy w niedzielę. To jest takie krótkie zgrupowanie, taka, takie weekendowe, bo to też e, no nie ma co przedłużać.
Aha. No właśnie, no bo <clears throat> tak się trochę zastanawiam, zastanawiać, kiedy, kiedy wy wrócicie, bo przecież gala niedługo.
No, dokładnie. Nie, to jest krótkie zgrupowanie. Też nie jest to jakaś daleka podróż, bo do Spały bardzo szybko można czmychnąć, więc tak wyskakujemy na, na weekend, żeby trochę się oderwać tutaj od tej codzienności.
Mhm. Zmienić troszkę klimat.
Tak, zmienić troszkę klimat treningowy.
To jest ważne. A powiedz, jak jest z sparring partnerkami? No w sumie niewiele, no chyba jest jakiś to problem, prawda?
Tak, jest, chociaż muszę przyznać, że tutaj w sekcji Piotra Siegoczyńskiego jest trochę dziewczyn. Mam okazję sparować z naprawdę dobrymi zawodniczkami, z Pauliną Frankowską, z Asią Różańską. Też ja sama prowadzę sekcję kobiet i moje podopieczne też już sparują i, i się robią coraz większym zagrożeniem, więc też tam dociskają mnie czasami.
No to...
No i cóż, no i, no i z chłopakami <laughs> sparuję, ale fakt, trochę, trochę brakuje dziewczyn do, do sparingów.
A powiedz, były takie pomysły na przykład, żeby sparować z bokserkami?
Gdzieś tam to, to było, nawet już tam gdzieś mieliśmy coś poboksować, no i takie trochę Mm, może są problemy komunikacyjne czasami, żeby się też zgrać czasowo, bo y, na przykład ja mogę, a, a, a ktoś nie może, potem ja nie mogę, a ktoś tam może, więc, ale y, myślę, że trzeba, trzeba dążyć do tego.
Mhm. Mhm. Jak ktoś tam nie może. A powiedz, <clears throat> myślałaś o tym właśnie, żeby troszkę, bo bokserki to troszkę inaczej pewnie i stoją na nogach i pewnie zadają ciosy, to jest taka nowość.
Mhm.
Czy, czy właśnie, czy, czy takie rzeczy jak y, zmiana właśnie stylów, y, zmiana zupełnie dyscyplin sportowych, jak boks, tutaj kickboxing, czy to jest, czy to ma sens w ogóle twoim zdaniem?
Mhm. Czy mi się wydaje, że e, ma sens, bo to zawsze są jednak trochę inne bodźce, e, a trzeba być bardzo wszechstronnym w sportach walki, więc e, e, też tutaj e, w klubie e, miałam okazję e, sparować e, czasami na przykład z dziewczynami, które przychodziły tutaj e, z taekwondo czy coś.
No właśnie.
To zupełnie e, inaczej się walczy i trzeba to umieć, bo prawda jest taka, że w kickboxingu dziewczyny czasami z różnych dyscyplin e, wywodzą się i, i mają różny styl walki, więc e, no to moim zdaniem ma sens i, i e, mam nadzieję, że właśnie mm, z trenerem Siegoczyńskim jakoś tak pokombinujemy, żeby posparować e, z, tutaj poszukać.
Mhm. Typowo bokserkami na przykład.
Tak, tak, na przykład. Mhm.
Dobrze, dzięki wielkie e, za kilka minut, e, które mi poświęciłaś.
To ja dziękuję bardzo.
Wesołych świąt Ci życzę, bo ten okres jest świąteczny.
Wzajemnie.
I do zobaczenia w takim razie. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy na treningu. No i na, na pewno na gali.
No to fajnie, do zobaczenia w takim razie. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję.